Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio sześćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj do was przychodzę z kolejnym odcineczkiem Dniem Minecraft Hardcore na kanale. Dzisiaj sobie wybudujemy domek, da dalsza część domku. Wi widzowie, mamy noc jeszcze jak na razie. Skończyliśmy ostatnio w nocy. Niestety. Ale widzowie, e, w związku, że e, jest noc, to nie... E, kolega mi podpowiedział, żebyśmy zostawili tak jak tu jest, czyli e, drewno tutaj ciemne, a podłoga z jasnych. I, i tu ściana e, bez okien oczywiście. I planuję zrobić, nie wiem jeszcze jak dokładnie będę planował to zrobić, czy dać po prostu, i dam jasne, o, chyba że tu dać ciemne. I to mi napiszecie na Instagramie, na Tomcio Games sześćdziesiąt dziewięć, czy dać po prostu te dwa jasne, czy dwa ciemne. I, jak, i zależy też jak to będzie wyglądać, bo jak będzie wyglądać normalnie, to wiadomo jak robimy. Już patrzymy jak to będzie wyglądać tako. Szczerze nie wygląda aż tak źle to jakbym chciał. Ale nie wygląda, wygląda dobrze, ten, mi się podoba. To do, mi się tam podoba, nie widać tak w nocy tak tej różnicy też. Ale widzowie, to też wasza sugestia, też wasza pomoc, więc też warto, ale to też będzie w sumie też przykryte, to też nie będzie widać, od drugiej strony będzie widać. Nie wiem, to też wasza sugestia, będzie dzień, to sobie wyjdziemy. Widzowie, tak jak wspominałem po, ee, w ostatnim odcineczku, kto nie widział, ten niech wbije. Dlaczego? Bo takie coś jest jak e, rek- można u mnie zro zrobić rekord, znaczy przejść rekrutację do e, Minecrafta, nag nagrywając, startuję już jutro, jeśli ktoś chce, to wbijać na Tomcio e, Games, Tomek, e, Tomcik Games, czy tam będzie, będzie w opisie na Instagrama wbijać. Jeśli chcecie się zakwalifikować, to bardzo e, napisać na Instagramie Tomcio Games sześćdziesiąt dziewięć tam. No, oczywiście też w opisie będzie z opisem, sprawdzajcie, bo ja się mogę mylić ze, e, z różnymi sytuacjami. I widzowie, co trzeba zrobić, żeby przejść rekrutację? Polubić ten film, zasubskrybować kanał, kto ma subskrypcję, pisze na Instagramie i e, pokazuje, że ma subskrypcję i widzowie, e, je, dwie czy jedną osobę wybiorę, więc warto to robić. Jeszcze deszcz jak na, zaczął padać, to nam widzowie nas niestety nie e, pocieszyło. Więc widzowie, naprawdę warto oczekiwać tego, co będzie. A ja czekam, aż zrobi się, bo jak będę mieć domek, to już mogę szarżować, ale czekajcie, bo teraz myślę, gdzie by można byłoby zrobić sobie... Mm, o, tu sobie zrobimy wejście na taras. Czyli tu będzie normalnie taras. Można byłoby tu taras zrobić. Okej.
Kurde, nie to drewno, przepraszam widzowie. Mylę się. I tu zrobimy na pewno nie tak, to na pewno i to tak co muszę czułość myszki zmienić. Eee, o, gdzieś taki najlepiej będzie. Eee, tak na pewno i tak bym chciał zrobić. Albo w połowie. No, w po-, albo w połowie będzie lepiej to wyglądało. Ktoś tu pamięta, ile tu było? Bo nie wiem. Tu zamuruję, żeby znowu było normalnie jak było, widzowie. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na szesnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu trzeba rozwalić ten i ten klocek. I tu będzie powstawany taras. Tam jeden klocek spadł niepotrzebnie. Dobra, nieważne, mniejsza w to. Eee, tu na pewno będzie tak. Tu damy sobie jeszcze e, obramówkę. I będzie tu normalnie taras, widzowie. Niech się ta, ten dzień robi, bo normalnie mnie normalnie no trafi zaraz. Ja jeszcze sobie mogę trochę tu podłogi rozkopać. Żeby już była, żeby po prostu nie robić tego później, bo wy, y, pamiętajmy, że dom będzie nie, wy, nie wylewany, ale wydeskowany, więc który mi tu chodzi, gdzie? Szczerze pozabijałbym trochę. Tylko się boję trochę. Żeby nudno nie było. Gdzie jesteś? Chodź ty, przyjacielu mój drogi. Brawo, mamy cię. I mamy dziewiąty poziom. Tam Kripcio. Ja z Kripciami na razie nie chcę wojować. No a na razie z Kripciami ten. Na razie daję sobie spokój. A mam na nich patent dobry czasami. Tu nic nie mam, ale tu sobie wrzucę, żeby mi E Q nie zawalało. To jest jednak mądre podejście. No i będę musiał sobie też narzędzia nowe kupić, żeby po prostu widzowie było lepiej i obsługiwać to wszystko. Łopata mi już poszła, to sobie od razu tą wezmę. Wiadomo, że będzie trochę gorzej szło, ale widzowie, ma to jednak działać wszystko i funkcjonować. Bo wiecie co? Kusi do tego kripcia, kripcia podejść tam. Czego ja nie robię dla was, widzowie, żeby nie umrzeć w tej serii. Przestał, nie, myślałem, że przestał padać. Czego dla was nie robię? Idę do kripcia tego, co tu był. Jest dalej? Nie widzę go. A że mam gdzieś tu do pleców nie wszedł. Gdzie on jest?
Tam jest ten. Nie jest tu za drzewem? Nie. Tu jest pająk, robi się dzień. Dobra. Tam są dwa, ale nie wiem, czy ja na dwa jestem gotowy. W sumie można byłoby podejść, zahaczyć. Najwyżej się... O, tam jest szkielet, nie? Dobra, to już podziękuję. Ja już raz przygodę ze szkieletem miałem, ale to jest pająk. Zainteresowany mną, dobra. Do tego sobie zabijemy, leszcza, ała. Ty mnie nie musisz bić, ale ja ciebie mogę. Więc już mamy jednego, widzowie. A tam jest, kurde... Mm. Jakby tego szkieleta nie było, to bym podszedł. I się to najgorsze, że te gówno... O, tu jest ten. Chodź, chodź tu, chodź. Ja wiem, że lepiej czasami z, mie- e, z siekierki, ale szkoda mi ze siekierki trochę, widzowie. Muszę sobie tu teren wyczyścić, żeby być bezpieczny do takiego funkcjonowania. O, ty, ja idę, pierniczę to. Chodź tu. Dobra, leży. Zabity. Tu go mam, tu go mam. Widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, to zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole. I jak, jeśli wbijecie tu pięć łapek w górę, to odblokuję dla was kolejny odcineczek z Minecraft Hardcore na kanale, więc widzowie, warto subs- e, subskrybować, lajkować. Pamiętajcie, że do czterystu sześćdziesięciu za niedługo dobijemy lajków, więc też warto, warto subskrybować i widzowie. I co? Mamy dzień. Jeszcze całkiem nieprzyjemny dzień, bo pada. Kurde, kusi do tego szkieleta podejść, a tam jest też creeper, kurde. Creepcia nie ma. Czy jest creeper? Ale jest, mi się wydaje. Ten drań. No nie ma, nie widzę go. Ale do szkieleta można byłoby podejść zagadać. Chodź, szkieleta. Au. Au. Ej, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę, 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 umrę. Uciekam. Uciekam. Niepotrzebnie trochę. Dobra, nie mam jedzenia, to jest problem, widzowie. Nie mam jedzenia, to jest problem, ale on już ma mało H P też. Gdzie jesteś, leszczu? Chodź tu. Może łuk dostaniemy. Ej, zwiał mi. Ej, zwiał mi. Albo ja go zgubiłem, albo ten mi zgubił. Szczerze, tak chciałbym podszedł. To może być on. To może być on, a nie mam łuku. To jest najgorsze też. Że ja nie mam łuku, aby mi się przydał. Dobra, widzowie, lecimy z tym koksem. Lecimy z koksem, bo nie ma jaj. Ja nie mam też jedzonka, to jest też problem. A jak przestanie padać, to to chociaż wymarną przez chwilę.
A teraz to ja jedynie nic nie mogę zrobić, tylko sobie drewno pozbierać na... Na co? Na to, żeby po prostu dokończyć okrążenie i wylewkę zacząć, ale to nie jest dalej to, co bym chciał, widzowie. To na, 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 na dłuższe odcinki by się przydało, takie wiecie, widzowie, takie porządne, porządne. A my le-, widzowie lecimy z tym koksem, lecimy. Ja tak się pamiętam w tym domu, żeby zrobić ten domek, widzowie, jak najszybciej dla was. Ale wiecie, że to też nie jest ciężkie, żeby nie zrobić tego w jednym materiale, bo też będzie materiał za długi i też nudny, więc widzowie wiecie, jak to jest. I przypominam o tej reku-, e, rekrutacji, co jest, żeby zagrać ze mną w Minecraft na odcineczku nawet. Se pograć ze mną i w ogóle wiadomo, że odcinki będą wyglądać jak wyglądają, ale widzowie warto czasami. Dobra, skończyła mi się siekierka, więc teraz można byłoby zrobić tak. Więc czasami warto, widzowie, się zastanowić, czy jednak byście nie chcieli ze mną współpracy zawziąć takiej fajnej. Ja sobie tam na górę na razie pójdę skończyć tutaj e, jakby dobudówkę, bo tu muszę zrobić. O, na pewno tak o. Żeby to... A potem nie, potem dach jeszcze będę musiał zrobić. Właśnie, tu nie wypadł, kurde mać. Oj, dobra, tu mam. No i teraz dół muszę zrobić, żeby widzowie wiecie, jak to wyglądało normalnie jakoś. Pyk, pyk, okej, tu mamy pyk, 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 pyk. Tu pyk, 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 pyk. I tu już będą okna normalnie, widzowie. Tu o pyk, ale to nie z tego drzewa oczywiście, nie? Byście nie myśleli, że to inaczej będzie. To sobie dam do jednego, tu sobie przełożę tak, żeby już mieć. Yy, tu sobie dolecimy do końca. Okej. Okay. Chata na razie się tak prezentuje. Tu jeszcze muszę tam dojechać trochę. Dobra, tu będzie tak. Czyli dobra, okej. I teraz tak, dach, nie? Przydałoby się skroić jeszcze, żeby już mi do środka nie padało, żeby mi deski nie napuchły. I wszystko inne rzeczy, T P i T D. Ale to dach, jeszcze zrobię tego dachu trochę ile jest. Z tego co mam. Jeszcze okno dam i materiał dla was, widzowie, będzie gituwa, mi się tak wydaje. No, te deski. Żeby one mi się kładły tak jak ja bym chciał, a nie. O. Tyle ile będzie dachu, to tyle. No patrz, kładą mi się jak chcą.
No na pewno mi nie starczy tych desek tak o, żeby zakryć cały ten dach. Ale zrobię jeszcze okna tak co, jak i gdzie z ciemnego drzewa, jeśli będę mieć tu gdzieś w pobliżu. To jeszcze poskrajam, żeby dopełnić trochę. No, jeszcze mi siekierka poszła. Mega mądre o, z mojej strony. Dobra, ee, a więc tak. Nie mamy drzewa, znaczy nie mam tego jakby, nie będę skakać. Nie mamy jakby widzowie siekierki. Trochę utrudnienie dla mnie. Ani nic. O, przestało padać. Szczerze wtedy, kiedy nie chciałem, żeby... O, przynajmniej rośnie mi, to jest najważniejsze. Trzcina. I czekajcie, bo muszę teraz zabrać trochę ciemnego drzewa. Przynajmniej tak z dziesięć piętnaście drzewa jak nic. Ale nie mam siekierki, to jest problem. I muszę na ręcznie, ręką, ała, ała, ale boli. O drzewo jednak tą ręką to jednak trochę boli. Jeśli słychać moją klawiaturę w tle, to też przepraszam widzowie, też bardzo przepraszam, ale musicie mi wybaczyć. To jednak mechaniczna. I wiecie jak to widzowie jest. Pięć może nie starczyć na tą chałupę. Bo jeszcze będę musiał tam dorobić, tam dorobić. No to trochę jest. I w przyszłym odcinku, może teraz zrobimy, więc widzowie, no jeśli wbijecie pięć łapek w górę i suba na dole, bo musicie też, jeśli macie suba i macie Minecrafta, to rekrutacja czeka na was, widzowie. O, od jutra można startować, albo jeszcze nawet od dzisiaj można pisać. I widzowie zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko i tylko czekać na odcineczki, na zmowę u mnie i co, jak się do mnie dogadywać na Tomcio Games sześćdziesiąt dziewięć. Oczywiście w opisie będą wszystkie Instagramy, na które mo-, warto wbić i nie tylko. A mi się ta chata podoba, mega ona jest. Ze szczegółami takimi fajnymi. Mi się podoba. Pyk, pyk, mm, pyk, pyk, pyk. To tu będzie jeszcze, no to tu będzie jasne, już tam nie będziemy przez całe. Czemu to jest ciemne? Znaczy jasne, wypraszam sobie. To tu musi być tak o, w takim bądź razie zrobione. Ej, gdzie mi to spadło? Ej, nie, nie pierdnij, że tam. No to dobra, no to tu będzie jasne i tak o jeszcze zrobimy. Yy, tak o, tak tu będzie jasne i zrobimy tak o, żeby widzowie, ale będzie jasne, nie będzie ciemnego. Yy, tu będzie tak. Super, ale to... A to już w takim razie tutaj zrobimy tak, żeby było... A czym ja wykopałem tu? Debil ze mnie trochę. A to deski, które Żeby to było tak przyzwoicie jakoś, wiecie widzowie, jak to. O, pyk, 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 o. I ładniej to wygląda niż... Może nie jest równo, ale tak ładniej mi, tak mi się wydaje, że jest ładniej. Możecie pisać też na Tomcio sześć dziewięć, Tomcio Games sześć dziewięć, żeby tam po, po ten, po, zobaczyć co i jak. Oczywiście widzowie, tu, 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 o Jezu, za daleko za jeden. Człowiek to się jednak na przekopie w życiu. Pyk, jak źle postawi klocek. O, znowu nierówno wyjdzie. No to tu też będzie. O, pyk. I wszystko jasne. Pyk. I pyk. I amen. Dajemy szkło i zamykamy temat. I pochodnie, żeby było jeszcze jasno i tyle. I kończymy na dziś, widzowie, ten piękny materiał. A w przyszłym odcineczku zabieramy się za balkon też, więc warto oczekiwać co i jak i gdzie. Dobra. Widzowie, tak to wygląda i z tego oto kąta, albo z tego kąta się... A jeszcze pochodnie miałem dać, no to już dajemy pochodnie. Jak będzie oświetlone, bo nie wiadomo co tu się zrespi, kiedy, co. I widzowie, więc... O, pyk, pyk. Pyk. Au. Pyk. Pyk. O, pyk. I pyk. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!